Słuchajcie, wszystko jest super, dopóki działa od strzału, tak jak tutaj, tak? Zrobiliście, zadziałało, jest fajnie. Problem się zaczyna wtedy, kiedy z jakiegoś powodu nie działa i nie wiecie, o co chodzi, więc pokażę wam kilka błędów, które się zdarza najczęściej a, i jak sobie z nimi poradzić. Pierwszy błąd, który jest dość popularny, jakimś cudem coś wam się tu wpisze w haśle, albo spację, albo cokolwiek innego i dostaniecie wtedy taki błąd. On jest dosyć prosty, zakładam, że angielski nie jest dla was językiem obcym. Jest napisane, że wystąpił błąd e, MySQL exception, tak, niedozwolony dostęp dla e, użytkownika root na localhost, używam hasła tak. Tu powinno wam się zaświecić hasełko na dzień dobry, bo nie używamy, nie chcieliśmy używać żadnego hasła, czyli tu już wiecie, gdzie jest wasz problem, tak? Użyliście niepotrzebnie hasła albo wstawiliście tam spację i wywaliło wam się połączenie. To jest taki pierwszy, najprostszy, najczęściej spotykany błąd związany z używaniem MySQL. Drugi błąd w tej samej linijce, który możecie zrobić, to jest literówka w nazwie bazy danych. Jeśli zrobicie literówkę albo pomylicie nazwy baz danych, to dostaniecie podobny błąd, też uncaught MySQL exception, tyle że unknown database. No to już jest naprawdę ciężko o coś bardziej prosto napisanego, co poszło nie tak, ale dalej zdarza wam się, wam się w ogóle zdarza często robić literówki i to się zwykle kończy właśnie tak, jak widać, tak? Panowie, czy ja wam nie przeszkadzam tam z tyłu?
Nie, nie, może.
A trzeci błąd, który się zdarza, to są błędy w składni S Q L-a, czyli na przykład, co możemy tutaj zrobić? Nie from, tylko fom. Kolejna literówka, tak? Nie tyle zła tabela czy cokolwiek, tylko błędny błąd w S Q L-u i dostajecie na twarz znowu MySQL exception. Masz błąd w składni S Q L-a, sprawdź manual przy ten. Więc jeśli dostajecie coś takiego, to znaczy, że zrobiliście błąd w składni S Q L-a, nie literówkę zwykle w nazwach kolumn, ale na przykład macie cztery kolumny, a wpisaliście pięć albo na odwrót i dostajecie coś takiego. Natomiast zupełnie inna sytuacja jest, jeśli na przykład pomylicie nazwę tabeli. Tak? Dostajecie inny błąd, że table does not exist. No to jest proste akurat, tak? Zwykle najwięcej problemów z mojego doświadczenia jest z tym błędem, czyli właśnie kiedy popełnicie jakąś gafę w S Q L-u, na przykład zjecie literkę O i dostajecie wtedy coś takiego. No i to już jak, jak zobaczycie ten komunikat, to już generalnie ludzie się poddają i o Jezu, nie wiem, co tam się stało, tak? Błąd, który się zaczyna, że masz błąd w składni S Q L, to jest zwykle albo literówkę zrobiliście, albo pomyliliście ilość kolumn, albo kolejność kolumn, albo je, ogólnie to jest błąd w składni S Q L, a nie błąd w danych, tak? To ten błąd, który się najczęściej wtedy pojawia, tak? To jest błąd taki właśnie składniowy, związany z tym, że zła, no pomyliliście kolejność na przykład where z group by albo coś w tym rodzaju.
Później wykonujecie kwerendę i co do zasady dostajecie resulta. E, tutaj raczej nie ma za dużo, e, za dużo okazji do błędów, natomiast query jako, e, jako funkcja zwraca albo result, albo zwraca, e, albo wam zwraca boola. I teraz jeśli wam MySQL query zwróci boola, to znaczy, że coś poszło nie tak. False zwraca, znaczy jeśli wam zwróci e, falsa konkretnie, bo może wam boola zwrócić true. I teraz, jeżeli robicie select, show, describe albo explain kwerendę, was dotyczy tylko select, bo pozostałych, zakładam, nigdy nie używaliście, to dostajecie MySQL result. Jeśli spróbujecie zrobić na przykład inserta albo update, to nie dostaniecie MySQL result, tylko dostaniecie true, jeśli się udało. Natomiast w przypadku wszystkich kwerend, jeżeli z jakiegoś powodu kwerenda w S Q L-u wewnątrz serwera zwróci błąd, to dostaniecie w tym miejscu false. I wtedy też może być, chociaż nie widziałem takiego zadania chyba na egzaminie, może jest, ale nie, nie widziałem na żywca. Może być taka sytuacja, że będziecie musieli sprawdzać, że jeżeli result jest fałszywy, tak, albo to się po prostu pisze wykrzyknik result, chociaż nie, bo nie wiemy, czy to jest dobre, lepiej tak. False, czy tak, czy tak. E, piszecie, że jest błąd w zapytaniu i exit zamyka wam działanie skryptu. Możecie mieć takie zadanie na egzaminie, że sprawdzaj, czy kwerenda wykonała się prawidłowo, jeśli nie, zakończ działanie skryptu. Tak? Może być też die zamiast exit. To exit po prostu zamyka skrypt, zamiast tego możecie zrobić die i wtedy ten komunikat możecie wsadzić do die. Tak? I nie musicie wtedy robić echo. Die wam zamknie skrypt i wyświetli po prostu e, komunikat, że błąd w zapytaniu. Tutaj fetch assoc zwraca co do zasady array, false albo null. Tak? Normalnie powinno zwrócić wam array e, indeksowany kluczami, czyli tablicę asocjacyjną. A null, jeśli już nie ma, jakby skończyły się wiersze, to nie powinno wystąpić, bo wtedy while się nie wykona. Znaczy, jeżeli wyjdzie null, to ten while się po prostu nie wykona. E, False, jeżeli z jakiegoś powodu się nie udało, to w zasadzie nie, trudno mi sobie wyobrazić, dlaczego miałoby tutaj wyjść false. Tak? Po prostu albo wyjdzie wam array i wtedy zawartość tego while'a się wykonuje, albo wyjdzie wam z tego e, null i wtedy ten while się przestaje wykonywać, nie wykona się już więcej. Tak? Tutaj przy przypisywaniu nie ma problemu, no i to echo jest na tyle proste, że że tutaj nie widzę powodu, żeby coś miało się nie udać. Teraz troszeczkę trudniej jest zrobić kwerendę, która wstawia coś do bazy danych. A w tym celu potrzebujemy danych, a dane najłatwiej nam będzie otrzymać z formularza. Przepraszam. Ok, i teraz żeby móc, żeby móc w ogóle, że tak powiem, wstawić dane, musimy je najpierw skądś wziąć. I dlatego zdefiniujemy sobie jakiś prosty mega formularz kierujący, mieliście formularze? Tak, nie, jednocześnie, cudownie, kocham, nie? Było czy nie było? Bo to tam gdzieś pierwsza klasa podejrzewam, nie? Początek nawet, bo w pierwszej mieliście H T M L-a czy nie? No to to jest czysty H T M L, jakby to, poza tym, że tutaj jest skierowane do P H P, to jest czysty H T M L, tak? A i ja chcę mieć dwa na imię i nazwisko, czyli zrobię sobie tutaj e, first name, tutaj last name, e, type name. Ok? I taki formularz będzie wczytywał w kółko tą samą stronę, czyli jak ja sobie wejdę teraz na tą insert P H P, piszę sobie tutaj coś, nie wiem, Jan Kowalski albo Malinowski, nacisnę wyślij, to przeładuje się strona i nic się nie dzieje, tak? Tak ma być. I teraz, co, co, co się dzieje na skutek naciśnięcia guzika wyślij? Jak naciskacie wyślij, to wasza przeglądarka wysyła do tego pliku P H P pakiet, czy żądanie metodą post zawierające to, co wpisaliście tutaj w te dwa formularze. I teraz w P H P trzeba po pierwsze wykryć, że to zostało wysłane i jeżeli zostało wysłane, to to w odpowiedni sposób obrobić, tak? Czyli najpierw e, sprawdzamy, czy w ogóle dostaliśmy jakieś dane. I takim najprostszym sprawdzeniem jest if isset. Sprawdzacie, czy został ustawiony e, zmienna, która się nazywa tak jak guzik, czyli submit.
I teraz formularze w P H P działają w ten sposób, że wszystko, do czego każdy input, do którego nadacie name, ląduje sobie w takiej ogromnej tablicy, to jest tablica superglobalna, czyli taka, która występuje zawsze, a która się nazywa post. I w tej tablicy post pod indeksami takimi samymi jak nazwy dla pól formularza, które nadaliście, czyli tutaj pod first name, last name i submit, lądują sobie jakieś dane, które wprowadziliście. W przypadku tego to będzie po prostu istniało, że guzik został naciśnięty. Natomiast tutaj e, będziemy mieli imię i nazwisko w tych dwóch zmiennych, tak? Czyli przypisujemy dane z formularza do zmiennych w ten sposób i dostajemy w tych dwóch lokalnych zmiennych, czyli w first name i w last name, macie odpowiednio imię i nazwisko wpisane w formularzu już w tych dwóch zmiennych. Dalej już jest bardzo prosta droga, taka sama jak, e, taka sama jak wcześniej, czyli D B, new, MySQL. Ja to piszę D B, możecie sobie pisać, co chcecie tak naprawdę, ale byle żebyście pamiętali, czego użyliście, nie? Łączymy się do bazy, tworzymy kwerendę. Jaki będzie skład, żeby wstawić? No dobra, już mi samo podpowiada. Insert into, tablica się u mnie nazywa person. W nawiasie nazwy kolumn, do których chcę wstawiać, bo nie chcę podawać I D, czyli u mnie jest first name, last name i values. Możecie sobie tu wstawić enter albo nie, jak chcecie, nie ma, nie robi mu to różnicy. I w ten sposób tworzymy gotową kwerendę, do którą wyślemy do bazy danych. Później pozostaje nam tą kwerendę wysłać i dostaniemy co? Mówiłem przed chwilą. Jak wyślę to przy użyciu query, to jaką dostanę zwrotkę? Co dostanę z powrotem? Przed chwilą mówiłem, jak wyślę, jak wysyłacie query inserta, co zwraca query? Co zwraca funkcja query, jeżeli dostanie do wysłania inserta, a nie selecta? Query zwraca, szanowni państwo, co? Macie napisane boola, MySQL result albo boola. I w przypadku kwerendy insert zwróci wam true, jeśli się udało, false, false, jeśli się nie udało. Czyli możemy sobie to zapakować w ifa i jeżeli jest poprawne, dodano rekord do bazy, jeżeli nie, błąd dodawania rekordu do bazy, tak? Czyli Jeśli query zwraca true, to znaczy, że zapytanie się udało. Jeżeli query zwraca false, to znaczy, że zapytanie z jakiegoś tam powodu się nie udało. Jaki to powód? Nie wiem, na przykład pominęliśmy istotną kolumnę, którą trzeba było wstawić, tak? I teraz działanie tego skryptu jest następujące. Jak wpiszę sobie tutaj, e, nie wiem, Stefana Burczymuchę i nacisnę wyślij, to dostaję informację, dodano rekord do baz danych i ten formularz tak czy owak mi się ładuje pod spodem, tak? I mogę sobie sprawdzić, że w bazie danych faktycznie ten, ta osoba została dodana. Tutaj znowu musicie zwracać uwagę na pewne rzeczy, które mogą wam się e, wysypać. Jeśli bym, słuchajcie, nie zrobił tego warunku, to ten skrypt za każdym razem próbowałby wyciągać te rzeczy, nawet kiedy ich by tam nie było. I wtedy dostajecie warningi na dzień dobry. Eee, tutaj połączenie jest tak samo jak tam. S Q L musicie pilnować składni. Eee, I pil- słuchajcie, to czy użyjecie tutaj cudzysłowia czy apostrofa, jest bardzo istotne. Jeśli użyjecie tu apostrofów, to nie będziecie w stanie podstawić sobie w ten sposób zmiennych. Ok? Ale tutaj query, tak jak mówię, zwraca true lub false i to wszystko. Cała filozofia, jeśli chodzi o e, wstawianie rekordów do bazy w ten sposób insertem z formularza.